Zdrowy sen to podstawa prawidłowego rozwoju dziecka. Na szczęście w Radomiu odsetek dzieci, które mają zaburzenia oddychania podczas snu, jest niewielki. Fundacja Zdrowy Sen skontrolowała prawie tysiąc pierwszoklasistów, sprawdzając, czy nie cierpią na zaburzenia snu.
To, co jest istotne, to że czterdzieścioro dzieci spośród tych, które zostały przebadane, zostało wytypowane jako te, które mają najbardziej nasilone objawy zaburzeń drożności górnych dróg oddechowych i zaburzeń oddychania podczas snu.
Dzieci zostały skierowane na dalsze badania laryngologiczne. Jak mówią specjaliści, zaburzeń snu nie można bagatelizować. Najczęstszą przyczyną zaburzeń są przerośnięte migdałki. Nieleczone w dorosłym życiu mogą doprowadzić do chorób serca i naczyń. Dorośli mogą także chrapać i wpadać w bezdech.
Zwykle idzie to w parze z sennością dzienną, czyli to są osoby, które budzą się rano i są zmęczone i ciągle chce im się spać i zasypiają gdzie się tylko da i są z-, jak gdyby mniej skoncentrowane, również wpływa to na wydajność w pracy.
Program Moje dziecko nie chrapie był w Radomiu przeprowadzony pilotażowo. Nie wszyscy pierwszoklasiści w ramach tego programu zostali przebadani. Władze miejskie zapowiadają jednak, że program będzie kontynuowany.
Chcemy inwestować w nasze dzieci i zapewnić im zdrowy rozwój.
Za przeprowadzenie badań snu władze Radomia zapłaciły dziewięć tysięcy złotych.